Powiesz, że to były prywatne porachunki między mną a Romualdem. Jednak jestem pewien, że nikogo nie przyślę.
Skąd pewność?
Kazałem mu przekazać słowa, które ranią bardziej niż żelazo.
Zdejmijcie ten łachman.
Nie, nie trzeba.
Gangrena was rozłoży. Boże, gdzie wy byliście? W Przemyskiej Wieży, w lochu?
W niewoli. U Turków.
Bohater naszego Diabła Łańcuckiego, Gedeon, miał wielkie szczęście i wydostał się z tureckiej niewoli, ale nie wszyscy mieli takie szczęście. Można powiedzieć, że niestety większość nie miała tego szczęścia. Większość z potężnej wielkości ponad miliona obywateli I Rzeczpospolitej, którzy w okresie XVI i XVII wieku trafili do niewoli tatarskiej, później tureckiej i w ogóle stali się niewolnikami. Proszę sobie wyobrazić, że 1 200 000 szacuje się, badania, konkretne badania naukowe mówią o takiej liczbie, o ludzi, którzy trafili do niewoli w basenie Morza Śródziemnego. I to jest liczba, która jest wyższa, bo czarnych niewolników z Afryki do obydwu Ameryk trafiło około 700-800 tysięcy. To jest skala zjawiska, jakim był jasyr. I do tego filmu zapraszam na kanale Ostoja Tradycji, link poniżej. Natomiast 11 listopada, w Dniu Narodowego Święta Niepodległości, wieczorem napełnijcie kielichy dobrym miodem pitnym bądź winem, bo będzie ku temu okazja. Zaraz powiem jaka. O 19:00 premiera Polacy na Kremlu. Marcin Troński, Jacek Komuda i Jacek Bartosiak, którzy wzięli udział w nagrywaniu tego filmu, zapraszają. A ja zapraszam po filmie o 20:00 na spotkanie na żywo z nami, z twórcami filmu. I teraz ta okazja. Otóż wzniesiemy wspólnie toast za Rzeczpospolitą. Tym miodem pitnym bądź tym winem, który będziemy mieli w kielichach. I jeszcze zapraszam 6 listopada, w najbliższą niedzielę, Na pokaz Diabła Łańcuckiego do Dubiecka. Na zamku w Dubiecku, gdzie prawdopodobnie przyszedł na świat Stanisław Stadnicki, Diabeł Łańcucki, odbędzie się o 17:00 pokaz filmu Diabeł Łańcucki. Zapraszamy. A ci, którzy nie mogą być na zamku w Dubiecku z nami i z Diabłem Łańcuckim, mogą go w każdej chwili obejrzeć, wspierając naszą działalność. Te wszystkie filmy, o których wymieniam, ich realizacja jest dzięki wsparciu. Wspierając na kanale YouTube, poniżej pod filmem wspieraj, 9,90 bodajże. I ten film, czyli Diabeł Łańcucki, jak każdy inny film, który umieszczamy na tym kanale przedpremierowo i bez reklam, można obejrzeć dzięki temu wsparciu, czyli przyjemne z pożytecznym. Dziękuję i do zobaczenia.